Cześć wszystkim, witam Was w domu modlitwy. Cieszę się, że jesteście tutaj wszyscy ze mną razem <laughs> i chcecie się ze mną pomodlić. Um, tą modlitwę zawierzam za Was wszystkich i za Wasz stres. Tak, za Wasz stres. Ponieważ ym, w tych czasach na pewno każdy ma mega, mega dużo stresu. Czy związanego ze szkołą, czy z sytuacją w kraju, czy, czy z jakąś relacją. Ogólnie mamy dużo stresu w życiu. Powiedzmy to sobie szczerze. Więc y, ja się dzisiaj pomodlę i mam nadzieję, że wy razem ze mną, żeby ten stres odchodził, albo chociaż był mniejszy. <laughs> Więc w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Panie Jezu, proszę Cię, przychodź do każdego, kto to ogląda, kto to słucha, do każdego pokoju, domu, pomieszczenia, lokalu, do wszystkich. I zabieraj taki niepotrzebny stres, zabieraj takie przejmowanie się na zapas. Zabieraj też, Panie Jezu, wszelkie problemy, wszelkie konflikty, wszelkie nieporozumienia, żeby właśnie nie zaprzątały naszej głowy, naszego serca, naszego sumienia. Przyjdź, Panie Jezu. Pan Jezus jest z nami zawsze i nawet w tych najbardziej stresujących chwilach, nawet przy najbardziej stresującym sprawdzianie po prostu życia, przy każdym egzaminie, maturze, egzaminie ósmoklasisty, gimnazjalnym, przy wszystkim jest Pan Jezus. Ale szczególnie chce do nas przyjść i nam pomagać w sprawach stresujących, żebyśmy się aż tak nie przejmowali, bo później nie wychodzi nam to na dobre. Z życia wiem, <laughs> można tak powiedzieć, że właśnie takie przejmowanie na zapas nie wychodzi na dobre. Bardzo cierpi na tym nasza psychika i w ogóle wszystko jest wtedy zaburzone, bo przejmujemy się za bardzo rzeczą, która wiemy, że później nie była wcale taka mega stresująca i nie była taka wcale mega ważna, jak nam się wydawało. Ja mam taki jeden, no może dwa takie <laughs> super sposoby na pozbycie się chociaż trochę tego stresu. Modlitwa, to po pierwsze, to wydaje się proste i w ogóle modlitwa, tak? Ale naprawdę, modlitwa działa cuda, modlitwa redukuje, <laughs> można powiedzieć, stres i takie przejmowanie się. Kiedy macie coś ważnego, co przygotowujecie się do tego masę czasu, albo nie wiem, dwa dni, <laughs> ale i tak jest to dla Was mega ważne i mega stresujące, Zatrzymajcie się na chwilę przed tym wydarzeniem albo przed samym rozpoczęciem jakby nauki czy czegokolwiek i pomódlcie się o to. Powiedzcie tak. Panie Jezu, powierzam Ci moją naukę, moją przyszłość, moją drogę, bo wiem, że Ty się nią zajmiesz i zabieraj ode mnie niepotrzebny stres. Amen. I niech tak się stanie. Naprawdę, tyle wystarczy, a uwierzcie mi, o wiele łatwiej się wtedy funkcjonuje. Nie ma takich niepotrzebnych, nie ma niepotrzebnego po prostu miejsca w głowie, że Boże, to już jutro, albo za tydzień, albo za miesiąc, albo za, nie wiem, dwie godziny. I jesteśmy tacy w szoku takim i w takim pędzie, że zapom- zapominamy się czasami zatrzymać. A to zatrzymanie jest bardzo ważne, bo to jest taka chwila, kiedy możemy tak zdrowo pomyśleć i porozmawiać z Panem Jezusem, powiedzieć: Panie Jezu, wiesz, jak się tego boję, wiesz, jak się bardzo stresuję. Przyjdź do mnie, przyjdź do mnie, Panie Jezu, i Ty mi pomóż. I przez takie słowa, przez taki mały gest naprawdę schodzi z nas chociaż trochę, ale na pewno taka część, a pomaga w stu procentach. Mogę Wam to <laughs> obiecać z ręką na sercu. Ym, więc Duchu Święty, proszę Cię, wiej pośród każdego umysłu, każdego serca, każdego sumienia, napawaj je pewnością siebie. Przyjdź, Duchu Święty. Dlaczego powiedziałam napawaj pewnością siebie? Co to ma w ogóle do stresu, tak? Jeśli się czegoś boimy, stresujemy, to nasza pewność siebie stąd spada tu. A Pan Jezus chce, żebyśmy nadal byli tu, a nawet jeszcze wyżej. Dlatego przyjdź, Duchu Święty, i dawaj nam tą pewność siebie, żebyśmy uwierzyli we własne możliwości. Bo Ty wiesz, Panie Jezu, Ty wiesz, Duchu Święty, ile my na to poświęciliśmy czasu i jak jest to dla nas ważne, a stres jest zupełnie niepotrzebny. My chcemy cały czas szczytować, górować tutaj razem z Tobą i żeby ten niepotrzebny stres, niepotrzebne przejmowanie się nie zabierało nam tej pewności siebie, naszej wartościowości. Każdy z nas jest mega wartościowy. Każdy po kolei. Ty, który to oglądasz, jesteś mega wartościowy. Jesteś mega pewny siebie, nie boisz się niczego. Wygrasz po prostu swoje własne życie.
I warto tak czasami mówi, porozmawiać ze sobą, <laughs> jak, jakkolwiek by to nie brzmiało. I porozmawiać ze sobą i z Panem Jezusem i wytłumaczyć sobie, że ja dam radę, bo jestem dzieckiem Boga. Bo Pan Jezus, Pan Bóg, Duch Święty czuwają nade mną. Maryja jest zawsze ze mną. Oni się za mnie modlą, oni za mnie trzymają kciuki, cokolwiek bym nie robił. Oni wiedzą, jak dla mnie ważne są takie rzeczy i oni po prostu są za moimi plecami cały czas. I oni nigdzie stamtąd nie pójdą, nawet jakbyśmy chcieli. <laughs> To oni cały czas będą tam stali i nas wspierali. Więc ja Wam przesyłam moc po prostu pewności siebie, zero stresu i dacie radę. <laughs> I jeszcze tak na koniec, żeby naprawdę pomodlić się tak od serca, wypuścić z siebie wszelkie emocje, oczyścić umysł, pomodlić się zwykłą, cudowną modlitwą Ojcze Nasz. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy je naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Dziękuję ślicznie za pomodlenie się ze mną, za obejrzenie filmiku i pamiętajcie, to wasze życie, wy nim kierujecie, a pomaga wam Pan Jezus. I nic więcej tu nie muszę mówić. I stres przy was jest. Tu jesteście wy, tu jest wasz stres. I on musi odejść, a wy musicie być cały czas na szczycie.